Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku serii ENLISTED, w którym omówię to razem zdobyty w wydarzeniu Amerykański Dzień Niepodległości ręczny karabin maszynowy Stinger, przeniesiony żywcem z lotnictwa. W trakcie przeprowadzonych testów w grze ENLISTED z użyciem tej broni przypadło mi ona tyle do gustu, że ochrzciłem ją mianem Kosiarza Dusz. Może wam się wydać ta nazwa trochę na wyrost, ale zapewniam, że tak jak to było widać na szorcie, który był wstępem do tego filmu, oddaje ona dość dobrze skuteczność tego sprzętu. A oto dane techniczne. Jak widać, jego największą zaletą jest potężny magazynek, aż o pojemności 200 pestek, co sprawia, że wam raczej amunicji nagle nie zabraknie. Ponadto ma naprawdę ładną siłę ognia oraz stosunkowo dużą celność jak na CKM. Przez to jest bronią skuteczną na każdym niemal dystansie, począwszy od krótkiego poprzez średni, na długim kończąc. To sprawia, że naprawdę jest nieoceniony wręcz na polu bitwy. Ok, chyba wystarczy już kadzenia na jego temat. Czas przejść do testu na polu bitwy. Życzę dobrej zabawy.
Set up a rally point! Victory will be ours!
Zaczynam tradycyjnie od zbudowania punktu respawnu oraz zasobników z amunicji.
Coordinates! Defend that point! Hold that position! Artillery! Copy! Artillery fire! Finally!
Ok, czas przejąć kolejny punkt. Zobaczmy, co możemy zrobić. Najwyraźniej już przeciwnik stara się go przejąć. I o, to by było na tyle, jeśli chodzi o test Stingera. Po prostu jest kosiarzem. I tak go właśnie nazwałem. Kosiarz dusz. To chyba najlepsza nazwa na ten sprzęt. I chyba dość wiernie oddaje to, do czego jest zdolna ta broń. Było blisko, ale przewaga ogniowa była po mojej stronie. Dobra, prawie już przejęliśmy punkt. Ups, oj, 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 błąd. W końcu mnie dopadli. A to już inna akcja w tej samej bitwie. Ogień zaporowy. Jak widać, to jest idealne zadanie dla niego. Z tą giwerą jesteście w stanie sami powstrzymać atak naprawdę dużego oddziału. Oczywiście do czasu. <laughs> Dobra, to już inna mapa. Również rozgrywana przeciwko Niemcom. A jak słuchaj, dziś niemiaszki mają swój punkt respawnu. Oj, zrobiłem błąd, za bardzo się wychyliłem. Starajcie się tego błędu unikać. Dobra, kolejna mapa. Początek gry. Staram się, jak widać, skutecznie osłonić podejście moich żołnierzy. Tu również Stinger w tej roli sprawdza się doskonale, jako osłona ogniowa, mobilna, co istotne, dla swojej drużyny. Kolejny do kolekcji. I zaraz podejmiemy próbę wejścia. O, lepiej się położyć przy bombardowaniu. Dobra. Często padam, aby zmniejszyć swoją powierzchnię jako cel. Przez co automatycznie jest trudniej mnie trafić przeciwnikowi, a ponadto ciężej mnie zauważyć. Co łącznie daje mi jakieś sekundę do dwóch przewagi czasowej na reakcję i oddanie pierwszego strzału.
W końcu mnie dopadli, ale przynajmniej jeszcze zabrałem mojego zabójcę razem ze sobą. Dobra, teraz dystans średni. Jak widać, oddawane króciutkie serie są bardzo skuteczne i bardzo celne. To więc jak widać, Stinger na dystansie średnim jest również doskonałą bronią. Tu przy okazji muszę też wspomnieć o doskonałej widoczności, jaką macie przy przycelowaniu ze Stingera. A to był właśnie przykład skuteczności Stingera na długi dystans. Wracając do doskonałego pola widzenia ze Stingera, jest to w całkowitej sprzeczności na przykład z takim Brenem, którego wystający magazynek zasłania wam niemal pół ekranu. Tu tego problemu nie mamy. O, właśnie nas wykończyli podchodząc z boku. Czas na małą zemstę. Postaram się osłonić przyjmowany punkt przed posiłkami przeciwnika. Na początek postaram się wyczyścić go. Tam widać wyraźnie ruch w oknie, więc postaram się go ostrzelać.
Let's go!
No, gdzieś w pobliżu jest wrogi czołg, wyraźnie sobie słychać.
I got it!
A oto słynny ostrzał rakietowy, wezwany przez specjalne oddziały radiotelegrafistów, które są dostępne jako nagrody w trwającym do 27 lipca wydarzeniu o nazwie Burza Rakietowa. Mi jak dotąd udało się zdobyć jeden oddział tych radiotelegrafistów, akurat konkretnie japońskich.
Just die! Die, you dirty rat! Die, you bastards!
Our boys are capturing the position.
Die already!
No, jak widać, trochę tu już natukłem fryców. Koniec amunicji. Przejdziemy teraz do granatów nasadkowych. I to by było tyle, jeśli chodzi o tą mapę. Teraz może zobaczymy skuteczność Stingera przeciwko Japończykom.
Our forces are taking the control point.
Die, you bastard!
Die! It'll be a whole lot easier for both of us!
Ups! I nadszedł kres. Dobra, drugie podejście. Ponownie respawn, ta sama mapa. Zobaczymy, jak się sprawdzi Stinger w czyszczeniu wnętrz.
Our boys are capturing the position.
Ok.
The control point is ours.
O, było blisko. Pięknie, punkt przejęty. Możemy atakować.
Construct a rally point! It's curtains for you!
Upsi. Dopadł mnie Japoniec zaczęła z tyłu w budynku. Gdzie on jest? A, chyba na siebie go usunęli. Dobra, trzeba znaleźć. Jest. Stingerek leży, podjęty. I atakujemy dalej.
Construct a rally point!
O, najwyraźniej się Japończycy czaili na wzgórzu. Troszkę ich przetrzebimy. A to już dalszy punkt na tej mapie. I teraz Stinger pokaże swoją siłę w całej krasie. Jak widać, staram się oczyścić jak najbardziej skutecznie punkt, który mam przejąć. I jak widać, jest z czego, ponieważ przeciwników jest bardzo dużo.
Whole lot easier for both of us! Hey, my clip is empty! Set up a rally point!
Ok, postaram się pomóc w przejmowaniu, bo widzę, że na razie naszym to idzie średnio. Szkoda, że zostało już mało amunicji.
Dobra, punkt przejmujemy. Tu postaram się jeszcze przerwać napływ posiłków przeciwnika. O, tu już przy mnie. Niezły fuks. I niestety amunicja się skończyła. Zostawię tylko broń krótka. Na szczęście to bot. Musiał się zaraz coś przezbroić. Może granacik? Ok, co my tu mamy? O, Bren. No i mam okazję porównać Stingera do wspomnianego Brena. Tutaj, jak widzicie, magazynek zasłania naprawdę dużą część ekranu, co mocno wpływa na świadomość sytuacyjną otoczenia.
Capturing a control point.
Czasami po prostu jest ryzyko, że możemy nie zauważyć niektórych przeciwników, bo zasłoni ich nam magazynek tej broni. No już nie wspomnę, zauważcie, jak tu jest malutki magazynek. Raptem na 30 pocisków i kończy się dosłownie po chwili.
Our forces are in position.
Tak się kończy właśnie temat zaniedbania amunicji. Dobra, ostatni punkt do przejmowania już. I znowuż tytułowa broń fakcji. Zdaje się, że zobaczymy, bo jest prawie flanki czołg. No może zobaczmy, czy uda się zająć punkt.
Die, you bastard!
Aj, niestety dopadł mnie przeciwnik przyczajony w oknie jednego z budynków. Ale w sumie to już jest końcówka tej rozgrywki. A tak się zakończyła ta bitwa. Zobaczcie punktację. Zdaje się chyba, że zająłem pierwsze miejsce. I jak sami widzieliście, Stinger odegrał w tej bitwie tak decydującą rolę. A liczba killi chyba jest największa z tych, które udało mi się osiągnąć w jednej bitwie. Podobnie jak punktacja. Prawie 9000. Tak więc sami widzicie, że Stinger to naprawdę niesamowity sprzęt. I mam nadzieję, że udało Wam się go zdobyć. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że się spodobał. Trzymajcie się, cześć, do następnego.